Witam wszystkich ponownie. Opel Meriva. Kończymy już pracę. Czyli klocki, zaciski, jarzma z tyłu, linka ręcznego, przegub napędowy, oczywiście nowa osłona przegubu, termostat, płyn, jeszcze będzie olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, oczywiście tak jak jest standard. A teraz pokażę Wam jako ciekawostkę w formie na razie takiej statycznej, bo jeszcze sobie nie rozrobiłem płynu w bańce przed koncentrat, dlatego sobie to robię zawsze z wodą zdemineralizowaną plus koncentrat w proporcjach takich jak zaleca producent, jeden do jednego. I teraz tak, w tym przypadku używamy sobie takiego urządzenka na podciśnienie z Valeo, wkładamy sobie zamiast korka do zbiorniczka wyrównawczego sprężone powietrze, tworzymy próżnię, wyciągamy powietrze z układu, także aż przewody te, które są tam grube od układu chłodzenia, są maksymalnie zassane. Schodzi nam do zera na manometrze, wkładamy sobie drugi koniec z sitkiem do bańki z płynem, otwieramy zawór, wszystko nam się ładnie wtłacza do układu i nie ma potrzeby tutaj odpowietrzania, gazowania silnika, żeby się otworzył termostat, z uwagi na to, że przy tym urządzeniu ta czynność już jest zrobiona automatycznie, mamy pewność, że w układzie chłodzenia nie ma powietrza. Że tak to wygląda w naszym przypadku tutaj. Tak jak powiedziałem, powietrze, zasilanie powietrzem, siteczko w baniak i praktycznie tyle. Co tu jeszcze? Aha, przegub napędowy, oczywiście dokręcamy go zgodnie z zaleceniami, czyli w tym przypadku jest to dwadzieścia niutonometrów, luzujemy to dziewięćdziesiąt, przepraszam, dwadzieścia niuta i kąt dziewięćdziesiąt stopni i temat jest zamknięty. Także tyle, jeśli chodzi o obsługę. A tu mamy wszystkie graty do wglądu dla właściciela. Termostat, przegub, łączniki. Tak wyglądały zaciski. Praktycznie bez gum, jak widać. To oczywiście wszystko do wglądu dla klienta. Tego nie wyrzucamy. Dopiero jak sobie zobaczy lub sobie zabierze jak chce, bo to jest jego. Jeżeli nie będzie chciał, to po prostu oddajemy to na złom. I praktycznie tyle. I kończymy pracę przy Merivie. Także tak to wygląda. Dokręcamy wszystkie koła. Płyn wymieniony w układzie hamulcowym. W sprzęgle również, tak jak powiedziałem wcześniej, A T E. Przy użyciu maszyny też ciśnieniowo dwa litry na układ, czyli po zero przecinek pięć litra na koło plus pół litra na układ sprzęgła.